Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Zaskoczyło mnie, że jednak wciąż maczasz palce w polityce.
Po prostu nie jestem obojętny na los Redanii. Nazwij to troską patrioty.
I ta troska każe ci się pozbyć Radowida?
Dużo myślę o kraju, o przyszłości. I za każdym razem wychodzi mi, że z Radowidem na tronie Redania tej przyszłości nie ma.
Wspomniałeś ostatnio, że masz do mnie słabość. Jest taka sprawa.
Oho, nieźle się zaczyna. Czego chcesz?
Muszę zorganizować zasadzkę i będę potrzebował kilku twoich ludzi do pomocy.
Zasadzkę? A na kogo?
Daj mi takich ludzi, którzy przeżyją walkę. To potem będą mogli ci opowiedzieć.
<laughs> Naprawdę cię lubię, Geralt. I dlatego dam ci aż trzech moich najlepszych ludzi.
Trzech wystarczy.
W takim razie załatwione.
W życiu to trzeba ryzykować, a nie się kurwa jebać.
No proszę, kolejny dziwotwór.
Drugi miecz masz na wypadek, gdyby pierwszy się złamał.
Z gówna bata nie ukręcisz. Rusz się!
Widzę, że wszystko gotowe.
Pewno. Jak się tylko pokażą, odetniemy im drogę, choćby wysłali cały oddział. I wiesz, ja w ogóle myślę, że to dobry plan i chętnie ci pomogę. I nie, żebym nie chciał natłuc trochę tych świętojerbliwców. Tylko nie rozumiem, dlaczego, skoro mieliśmy Dopplera, nie kazaliśmy mu po prostu uwolnić Jaskra.
To byłoby za bardzo podejrzane. Menge znika, a potem wraca ze szramą na twarzy i każe uwolnić Jaskra.
No, może i racja.
Priscilla? Co ty tu robisz?
Jakiś dzieciak przyniósł liścik od Dudu. Konwój wyruszy o świcie. Mogę tu z wami zostać? Martwię się o Jaskra.
Nie bój się, odbijemy twojego grajka, chyba że mu... <laughs> Ach kurwa, ale bym zrymował Geralt. Ale przydanie nie wypada.
Wracaj do miasta.
Proszę, nie będę wam przecież przeszkadzać.
Oj, Geralt, no już daj spokój, ustąp jej. Ona tak patrzy, jak mój burek, kiedy dostał skrętu kiszek.
Dobrze, niech zostanie, ale pod jednym warunkiem.
Tak, wiem. Kiedy zacznie się walka, będę się trzymać z daleka.
Na razie nic się nie dzieje. Pewnie jeszcze tu sobie poczekamy.
No to zagrajmy w gwinta.
Nie mam ochoty, ale wy możecie zagrać.
No, no dobra, widzę, że znasz podstawy. To teraz zagramy na poważnie.
Ha, ha, ha!
Jadą! Jadą już!
Priscilla, zostań tutaj.
Hej! Ratunku!
Zaraza.
Geralt, jedź za nim! Tych tutaj zostaw nam!
Zaraza, zgubiłem go. Trzeba będzie poszukać śladów. Tędy. Nie lubisz srebra, co? Odciski są wyraźne. Koń był przeciążony. Ślady kopyt.
Ostry z ciebie jegomość, ale uczciwie ci coś patrz.
Pióro silniejsze jest od miecza. O tak!
Dalej, Płotka, dalej! Przejeżdżał tędy ktoś? Dwóch mężczyzn, jeden przewieszony przez siodło.
A tak, ino śmignęło. Tam na lewo odbił. Ale głowę bym dał, że to jakąś babę wiózł, bo taki piski wrzask.
Widać, żeś człowiek bywały, więc rzeknij mi. A zali wystarczy babę lać raz w tydzień?
Rusz się!
No jak idzie praca, dobry człowieku? Szykujecie się pewnie do żniw.
Żniw? Na wiosnę? Po czym wyprawić?
Zaraza, pomyliłem tropy.
Przecież to
Powinienem szukać śladów kopyt jednego obciążonego konia.
Ale umna! A kiedy zagwizdże, od razu przybiega.
Dalej!
Pierdolisz.
Wygląda na to, że koń zaczął kuleć. Naprzód!
Nogi w kolanach, przecież nawet nie wiem, czego chciał.
Myślisz, że ktoś puścił farbę?
Jeśli Pindol znowu się uchlał i wypaplał komuś o pracowni... A z kim niby się uchlał? Z łowcami czarownic? Nawet Pindol taki głupi nie jest.
A właściwie skąd?
Ej ty! Co tu się wyrabia?
O co chodzi?
To ja się pytam, o co chodzi. Jakiś łowca władował się nam do chaty, a nas wystawił za drzwi, zanim zdążyliśmy choćby pierdnąć.
Był z nim drugi mężczyzna, taki czarniawy?
No był. Cały czas gadał.
To na pewno Jaskier. Łowca zabarykadował się od środka? Jest jakieś inne wyjście?
No niby jest.
Co to za przejście?
A coś ty taki ciekawy? Normalne tylne wyjście tunelem tak na wypadek kłopotów.
Obcych tam nie wpuszczamy. O, nie ma mowy. A w ogóle to tam są...
Cicho!
Chyba chcecie się pozbyć tego łowcy z domu.
Tak szczerze, to chcemy się pozbyć was wszystkich. No dobra, tu masz klucz. Wchodzi się przez klapę na tyłach.
Dzięki.
A jaką mam gwarancję, że mnie nie oszuka?
Pójdę tam z tobą. Raczej nie mam wyboru, prawda?
I nie będziesz próbować żadnych sztuczek po drodze? Wiesz, że w każdej chwili mogę ci skręcić kark jak kurczakowi.
Tak, ale wiem też, że tego nie zrobisz. Za mojego trupa ci nie zapłacą, ale za żywego, jak mówiłem, sto sztab złota. Sto sztab złota, ani jednej mniej, ani jednej więcej. Jakem Julian Alfred Pankratz, wicehrabia de Lewenhove.
Hrabia? Przecież Jaskier cię wołają.
Podjąłeś bardzo mądrą decyzję. Powiem ci więcej. Dziś jesteś sierżantem, ale jutro... Cicho! Coś słyszę. Co? Nie, nie, tylko nie knebel!
Geralt, musiałeś znowu wszystko zepsuć właśnie kiedy go rozpracowałem? Ej, cieszę się, że cię widzę. Dawno cię nie było w Novigradzie. A co z...
Chodź, porozmawiamy na zewnątrz.
Priscilla, co ty tu robisz?
Jesteś cały? Martwiłam się o ciebie.
Jaskier dzwońcu, ruszyliśmy za wami, bo ta twoja dziewuszka tak piliła, tak piliła.
Szkoda, że nie widzieliście, jak załatwiliśmy tego łowcę. Ja chciałem zrobić to całkiem inaczej, ale Geralt...
Jaskier, chcę cię o coś zapytać. To ważne, więc skup się. Gdzie jest Ciri?
Ciri? Ja myślałem, że skoro tu jesteś, nie spotkaliście się? Ja... no ja nie wiem, gdzie ona jest.
Wiem, że próbowałeś jej pomóc, ale trudno mi zrozumieć, dlaczego zwróciłeś się wtedy do Skurwiela Juniora.
Nikt inny mi nie przyszedł do głowy. Może gdybym miał więcej czasu, załatwiłbym to jakoś inaczej. Ale Ciri mówiła, że ściga ją dziki gon. W porównaniu z tym, skurwiel wydawał mi się dość niegroźny.
Ale coś poszło nie tak.
A więc już słyszałeś o wszystkim. Mam nadzieję, że nie masz do mnie pretensji. Mój plan zdawał się naprawdę świetny, dopóki nie zaczęliśmy wprowadzać go w życie. No skąd mogłem wiedzieć, że Menge poluje na Dudu?
Nasłuchałem się już o twoim planie. Teraz chcę wiedzieć, co się stało z Ciri. Kiedy widziałeś ją ostatni raz?
Byliśmy na Wyspie Świątynnej i uciekaliśmy przed ludźmi Skurwiela.
Brać tę sukę! Brać ją!
Nie nasza sprawa. Skurwiel Junior mówi, że dość.
Zamknęli wszystkie bramy! Musimy uciekać! Skakuj na konia! Do świątyni!
Trzymajcie się w kupie! Dawaj, kurwa!
Musimy zostawić tu konie, ale już niedaleko. Teraz!
Na plac biegną! Za nimi!
Straż! Straż!
Jaskier!
Ciri! Ciri?
Zaraza! Pojmać tego człowieka!
Ach, co to była za przygoda! W jednej chwili robiliśmy skok stulecia, a w następnej ścigali nas jak dziką zwierzynę.
Świetna historia, ale mam już dosyć tych przechwałek. Chodź, Zoltan, musimy przekonać niziołki, że absolutnie nic nie widziały.
Mam teraz materiał na cały tomik pieśni. To będzie schodziło jak świeże bułeczki.
Nikt nie będzie chciał czytać tych twoich wypocin.
O rany, co cię ugryzło?
Martwię się po prostu.
O kogo? O Ciri? Geralt, więcej wiary. Wiesz, jak ona walczy? Mówię ci, ta dziewczyna potrafi o siebie zadbać. A poza tym musi wrócić po to swoje pudełeczko. Przecież od niego wszystko się zaczęło.
Chodzi ci o to?
Zabrałeś je skurwielowi? No to się Ciri ucieszy. Za to skurwiel pewnie ostro się wściekł.
Skurwiel nie żyje.
Oho, to widzę, że ty też się wściekłeś. Ale cóż, jakoś mi go nie szkoda. Zasłużył na to, tak samo jak na swój przydomek. A nasz wspólny przyjaciel Sigi Reuven, jego też odwiedziłeś?
Ma się dobrze.
Szkoda. On pewnie z kolei jest wściekły na mnie.
Ciri mówiła, co to jest i dlaczego poszła z tym do skurwiela?
Poszła do skurwiela, bo ją tam zaprowadziłem.
Mogłem się domyślić, że to był twój pomysł.
No co? Ona miała zepsute magiczne pudełeczko, a skurwiel dostęp do czarodziejów. Poza tym chciała, żeby ktoś zinterpretował dla niej słowa jakiejś klątwy.
Czemu Ciri interesowała się klątwą? Chciała ją na kogoś rzucić, czy raczej zdjąć? Powiedziała ci?
Nie bardzo chciała o tym mówić, a ja nie chciałem być wścibski.
Akurat ten jeden raz, kiedy mogłoby się to przydać.
Ale jestem prawie pewien, że chodziło o zdejmowanie.
Jeśli o zdejmowanie, to z kogo? A może chodziło o nią?
Nie, chyba nie. Przynajmniej nie wyglądała na przeklętą. Za to bardzo jej się śpieszyło.
Wiesz coś o tej klątwie? Jakieś szczegóły, cokolwiek?
Mm, no, znam słowa.
Żartujesz.
Nie, były po elficku, więc Ciri często mamrotała je pod nosem, żeby nie zapomnieć. Szło tak. Wafeil Elaine, Kedmil Foli, Gledyw Dorn Eptenate, Bundro Itne Iachus.
Nic mi to nie mówi.
No, mnie tym bardziej.
Cholera, to ciągle za mało. Ciri nie mówiła nic więcej?
W ogóle niewiele mówiła. Wiesz, Geralt, to już nie jest ta dziewczynka, która biegała kiedyś po Kaer Morhen. Owszem, dalej jest żywa i porywcza, ale zrobiła się też uparta i małomówna. Całkiem jak ty.
Ta.
Znowu mi się wymknęła, a byłem tak blisko.
Hmm. Przyjechała tu z Velen. Podobno spotkała tam ludzi, którzy jej pomogli. To może tam wróciła.
Wątpię, rozmawiałem z baronem, to on pomógł Ciri w Velen. Powiedział, że pojechała do Novigradu szukać Yen i mnie. A Yen jest na Skellige i bada ślady, które według niej mogła tam zostawić Ciri.
To co? Skellige?
Skellige.
No, dobra, kończcie te pogaduszki. Teraz moja kolej, żeby rozmówić się z Jaskrem.
A ja jestem następny. Wracajmy do szałwi i rozmarynu.
No, ja miałem stanowczo za dużo wrażeń jak na jeden dzień. Wygodne łóżko i soczysta pieczeń należą mi się jak psu buda. Wpadnij do mnie, jak będziesz w okolicy. Sto lat się nie widzieliśmy, musimy pogadać.
Jasne, jak tylko będę w pobliżu.
Trzymam cię za słowo. Do zobaczenia. I jeszcze raz dzięki za pomoc.